Jest minus 19 stopni.
Odczuwalna minus 27.
I idziemy po jajka.
Misiu?
Bluzę, golf.
Idziemy, idziemy.
I powiem wam, kochani, zobaczcie to, że jak to pani z warzywniaka powiedziała, aż włosy w nosie zamarzają, serio. Ale jak się człowiek ciepło ubierze, to fajnie. I uważam, oczywiście moja stylowa do zarąbistej nie należy, ale najważniejsze, że jest ciepło. W taką pogodę nie patrzymy na to, jak wyglądamy, serio. Przynajmniej w moim wieku to już 25 lat w tym roku, także już dawno, dawno, z 10 lat temu nosiło się spodnie z dziurami. Poza tym wydaje mi się, że z 20 lat w ogóle nie było takiej zimy, że ostatnia taka zima to jak miałam z 5 lat. Szczerze. Także, ale chciałam wam powiedzieć, że ludzie tak trąbią, mówią, żeby w ogóle nie wychodzić. Ja uważam, że to jest głupota. Oczywiście nie, żeby siedzieć 3 godziny na dworze, ale na 20 minut 3 razy dziennie chociaż powinno się wyjść. Wystarczy się ubrać. Może i dużo dłużej to zajmuje. Dużo dłużej z dzieckiem na przykład, ale uważam, że powinno się wychodzić, bo ja się czuję fantastycznie. Naprawdę jest mi dobrze, jest dopiero 9:07, a my już jesteśmy po spacerku. Potem pójdziemy po drzemce Lili jeszcze, może po chlebek, zobaczymy. Także trzymajcie się, kochani. Już w środę ma być chyba plusowa, ale no ja mam 3 pary spodni, więc te spodnie balun idealnie się sprawdziły, żeby mieć pod tym jeszcze 2 pary. Idę. Kochani moi mili, jest 11:05 minut 2. Lilisia zasnęła. Ja dziś jestem w dżinach i tej szarej koszulce, znaczy takiej szarej, no ona jest taka, ale dajcie znać. Jest tak przepiękne słoneczko, że po prostu, wiadomo, jest minus 20 na dworze, ale jest tak przepiękne słoneczko, że ja się rozebrałam. Bo ja zawsze jak wstaję, to zakładam jakiś golf, sweter, nie wiem, bluzę, getrę, spodnie i tak mi się gorąco zrobiło, że tak po kolei warstwami rozbierałam, aż się w końcu rozebrałam w krótki rękaw i oczywiście teraz będę montować dla Was film, bo 3 dni temu był vlog. No jest po prostu ciepło przez tą szybę. Pranie jeszcze 18 minut, więc już wystawiłam suszarkę, no bo wczoraj jak była Aneta i tata Piotrka i Julki, to po prostu, no, nie paradowałam tu z praniem, słuchajcie. I wstawiłam rosół. Wstawiłam rosół, więc nawet tutaj jakoś specjalnie będę tego ogarniać. Rosołek się robi. I no, wczoraj w ogóle jak oni poszli, a wyjechali o jakiejś 18:30, to Lili poszła do mycia I powiem Wam, że zasnęłam z nią na jakąś chyba godzinę. Jak wyszłam z sypialni, to była 20:36 i Piotrek po całym praktycznie dniu pracy to jeszcze nie spał, nie zasnął, a ja zasnęłam, mi się tak przysnęło, ale potem dobrze, że zasnęłam, bo zyskałam taką nową energię i sobie zrobiłam trening, taki fajny pilates, 30-minutowy, oczywiście z Olą Żelazo, uwielbiam ją. W końcu znalazłam kogoś, kto po prostu robi treningi pode mnie, że nie jest to jakieś nie wiadomo jakie ciśnięcie, niby są to proste ćwiczenia, takie właśnie przyjemne, ale dają czucie po prostu, więc ja kocham takie ćwiczenia, żeby się też nie zniechęcić do tego sportu, tylko żeby po prostu ćwiczyć. Więc no, nie przedłużając, to zabieram się po prostu za montaż, żeby wleciał dziś nowy vlog. Także pięknego dnia Wam życzę. Takie słoneczko jest cudowne. Ubierzcie się ciepło i wyjdźcie z tego domu. Naprawdę dobrze Wam to zrobi. A jeszcze jedna rzecz. Zanim zacznę montować, to słuchajcie, wiecie co muszę zrobić? Ja od 31 stycznia, a jest 2 luty, niby mało, ale z drugiej strony każdy normalny człowiek już by to zrobił. Nie można się do mnie dodzwonić, ani ja nie mogę dzwonić, bo mam nieprzełożoną kartę, bo abonament mi się skończył. I mam nową kartę, tylko jeszcze jej nie przełożyłam. Pralka jakoś dziwnie tak nawala. No ale nieważne, więc najpierw już sobie postawię tu sprzęt i w ogóle i będę w międzyczasie sobie tą kartę przełożyła. Zrobiłabym to już bardzo, bardzo dawno temu, tylko po prostu trzeba w iPhone'ie przycisnąć tym takim bolcem małym, <laughs> więc wiecie, tak troszkę z tym zwlekałam, ale zaraz się za to zabiorę.
You laugh, I stare. How is all my luck right here?
Jest, słuchajcie, 14:24, a my kakao układamy jajka i przysnęło mi się jeszcze z Lili. Zmontowałam film, dodałam, powiesiłam pranie, coś tam podjadłam, zaczęłam sobie tu oglądać coś, poszłam do niej, bo się obudziła. A mama, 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 mama. I się jeszcze położyła, więc mówię, dobra, z nią i potem mi oko spadło i wstałyśmy niedawno. Dzisiaj na obiad zrobiłam taką potrawkę z niczego i ziemniaczki z wczoraj mi zostały, bo jak zawsze zrobiłam więcej. Także przygrzałam ziemniaczki w frajerze. Tutaj mamy pieczareczki ze szpinaczkiem, marcheweczką i to jest wszystko mascarpone z cebulką. Także smacznego.
Dajcie znać, kochani, czy wy też tak macie, że się tak snujecie po tym domu w te zimowe, jesienne miesiące. I jak nie macie nic słodkiego, a my no odkąd nie kupujemy w ogóle słodyczy, no to po prostu, a to te daktyle podjadłam, bo jeszcze były. A to wymyśliłam, dobra, jest końcówka jogurtu naturalnego, zmieszam to z masłem orzechowym. I to tak zasmakowało mojej córce. Staw, kochanie! Że po prostu hit. Niestety nie mam więcej jogurtu, a nie zamierzam się wybierać o 17 w minus 20 nigdzie, także zjadłyśmy co miałyśmy, ale szok, jak jej to posmakowało, bo nawet nie dodawałam miodu. Więc nic u nas jakiegoś takiego fascynującego się nie działo, no bo byliśmy tylko rano na tym spacerku, a tak to się tak snujemy, ale ja się bardzo dobrze czuję, bo nie korzystam z telefonu, zdrowo się odżywiam, ćwiczę i naprawdę czuję się świetnie. Wstawiłam jeszcze jedno pranie, więc powieszę szybko tylko takie rzeczy małej, bo kupiłam już bilety do Bydgoszczy. Kupiłam na czwartek o 12:37, jedziemy. No i właśnie niestety Julka ma mecz w niedzielę, więc raczej w sobotę będziemy wracać, chyba że no jakoś po prostu my zostaniemy. A, i oczywiście wizyta kolejnej babci, kolejnych dziadków. Jeszcze jest za duża, ale taka baseballówka Hey Girl z Minnie Mouse. Piękna, puchowa, cieplutka. Lili od razu ją chciała nosić, teraz pewnie też będzie chciała. Dobrze, zaraz ci założę, bo to jest na 104. Ale to dobrze, ja tam wolę zawsze większe rzeczy, bo po prostu myślę po prostu, że na taką wiosnę, jesień będzie, wiecie, na wieczorki idealna, na krótki rękaw na przykład, żeby sobie założyć. Także fajnie.
You spin around my mind. Such a lovely time in your cardigan and crooked smile. If this is all we
Także jest kolekcja super fajnych kurtek większych, jeansowa ze Stitchem i ta z myszką mini. Myślę, że to będą ulubieńce, serio. I ta różowa pikowana, świecąca kamizelka też. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was we wtorek. Dziś też równie jest słonecznie i tak bardzo zimno. My jeszcze nigdzie nie byliśmy, jest 9:33 i ja sobie robię kawę bezkofeinową. Jesteśmy wszyscy dzisiaj, ale Piotrek ogarnia prezent tam za drzwiami w sypialni. A ja się przed chwilą ubrałam. Zrobiłam sobie skincare, bo chyba wczoraj wieczorem zapomniałam i rano też, więc czuję taką czystą twarz teraz. I umyłam wczoraj włosy, ale no ten szampon mi nie siedzi. Znowu jest jakiś kołtun, którego mimo że 40 minut wyczesywałam włosy, to nie byłam w stanie sobie sama wyczesać.
I jest tak na razie. <laughs> Ale przynajmniej na twarzy nic, żadnych gości. Więc ubrałam sobie dzisiaj tą bluzeczkę i te spodnie balun. Ale trochę mi jeszcze chłodno, więc mam jeszcze sweterek, ale trochę lepiej prezentuje się to bez sweterka. I tak. Także zapraszam Was na kolejny dzień z nami. Ale Lisia znowu ostatnio bardzo wcześnie jakoś wstaje, w sensie jak już miała taką fazę, że 7, 7:30, to teraz jakoś tak wcale się nie kładzie po 19, a wstaje już 6. Więc znowu jakoś takie krótszy ten sen. No nie wiem. Więc jeszcze leżeliśmy sobie <laughs> długo, żeby sobie jeszcze tak, wiecie, bo jestem bardzo niewyspana, bo poszliśmy spać o północy, jeszcze oglądaliśmy. Co tu zrobić? Chcę się oglądać i tak się troszkę mało wysypiamy ostatnio. Pokażę. To jest tego swetra. Jejku. Już coś tam widać. <laughs> Lekką rzeźbę. Ćwiczenia dają radę. Wczoraj robiłam taką 16-minutową chyba jogę, również z Olą Żelazo. Moja kawusia wróciła ostatnio do łask, odkąd ją zamówiłam. Okej, od razu lepiej. Jednak to jest moja wersja makijażu. Ja może jestem boomerem, nie wiem. Ja lubię mieć pomalowane oczy, rzęsy i błyszczyk. To jest mój make-up. Ja się w nim czuję szczerze najlepiej. Także dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobał bardziej ten makijaż Julki, czy mój. Idziemy, kochani, zaraz na dwór, więc odziałam się jeszcze w golf, bo oczywiście tam ta bluzka, no to wiecie, to jest crop top. Więc tak, ubieram jeszcze golf. Chyba ubiorę jeszcze bluzę z kapturem, tą czarną, bo ona jest dosyć cienka i na to mi jeszcze wejdzie ten sweter. I chyba jak już ubiorę to wszystko, to tą czarną, długą kurtkę. I dzisiaj idę w getrach i w tych spodniach. Wczoraj miałam 3 pary, ale już bez przesady. <laughs> Odzywałam się do Was o 10:28. Jest 11:06, a my dalej nie wyszliśmy. Like that, like that, or czy jakoś tak.
Jaki ojciec, taka córka.
Słodziaczki takie słodkie. Taka słodziaczka.
Co z nimi mam, z tym zbieraniem się? Ostatnio sobie myślałam, czy my kiedyś byliśmy gdzieś na czas. I chyba nie. Mówię,
O. Ciu.
masz. Słuchajcie, kochani, Lilisia spała sobie smacznie, ale w ogóle... Aha, no przyszliśmy na ten spacer i ona już nam zasypiała i powiem wam, że ją tak ocuciliśmy, żeby nie zasypiała i potem się oczywiście rozkręciła, więc zasnęła dopiero o 13:30, a wstała o 15:30 jakoś. Jest 16:09. Tutaj jest obiad robiony. Ja zaczęłam trochę przed drzemką Lili. Piotrek dokańcza, Lili tańczy, a ja robię trening. I robię trening, żeby Lili nie patrzyła w ekran, no to nie robię treningu wieczorem. Robię trening, Piotrek mi mówi, co mam robić. Zrobiłam już 15 przysiadów sama, 8 z Lili. Nie, 20 przysiadów sama, 8 z Lili.
Już, tylko tata tu kończy, wiesz?
Potem 15 sama. I teraz 20 sekund tylko dałam radę, ławeczkę tak przy ścianie. Mój brzuch jest w słabej formie, więc lecimy dalej z tym treningiem. Ciekawe, czy to będzie coś widać. A tu? Ja, to jest niesamowite. Jeszcze skończyłam trening, ale jeszcze trening mentalny mnie czeka od pana trenera. I rozciąganie. Ale powiedział, że mogę zjeść obiad najpierw. Co to znaczy trenerze? Trener mentalny.
Trening mentalny będzie jak zjesz. Teraz jest jedzenie.
<laughs> I on tak cały czas na mnie krzyczy. <laughs> Jeszcze cebuli. Człowiek, który dokłada wszędzie cebulę ostatnio. Ej, Lilisia zaczęła mnie naśladować. Przed chwilą zrobiła no różne rzeczy po prostu.
Si?
Jak Piotrek mi pokazywał, jakie ćwiczenia mam robić, to ona to samo. I też przy ścianie też tam tak na chwilę zrobiła ławeczkę. Jest hit. <laughs>
Za chwilę czeka cię najważniejszy trening.
Trening mentalny.
Chodź. Chodź. O.
<laughs> Lili po zjedzeniu obiadu kazała sobie rozłożyć matę i ćwiczy.
O tak, Lilisiu, brawo. No, ćwicz. Ćwicz, Lili.